No hej, przed nami kolejna porcja miejsc nieoczywistych w Wielkopolsce związanych z różnymi znamienitymi rodami. Zapraszamy na film. Pierwsza wzmianka o miejscowości występuje w aktach grodzkich w roku tysiąc trzysta osiemdziesiątym. Właścicielem wówczas był Stefan ze Śliwna herbu Sierp. W latach dziewięćdziesiątych czternastego wieku dobra były własnością Mikołaja i Małgorzaty Śliwińskich. W szesnastym wieku Śliwno należało do Jakuba Niegolewskiego, a w pierwszej połowie siedemnastego wieku przeszło w ręce Jerzego Piglowskiego herbu Sokół, który wsławił się w walkach z Tatarami.
U schyłku osiemnastego wieku właścicielem śliwieńskich dóbr zostaje Katarzyna Szczaniecka, a w dalszym ciągu jej sukcesorzy.
Swallowed whole, unbreakable. Take me like a pill till you overdose, choking on all your control, lacing up the
W tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku nabył Śliwno od Karola Stablowskiego szwagier Emilii Szczanieckiej Niemiec Hildebrandt. W tym okresie czterdzieści procent mieszkańców stanowili przybysze z Prus. Stan taki utrzymywał się do drugiej wojny światowej. W rękach rodu Hildebrandtów majątek znajdował się do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
Lay me down and I'll unfold. Fall onto the ground, 'cause I know I'm old.
Park w osiemnastym wieku założyli Szczanieccy.
Wake me up when I get
Powiększony został później przez Hildebrandta o nowe elementy architektoniczne.
nothing left to give. Dripping in your soul.
Należą do nich między innymi wieża i kaplica.
I won't let go. Dripping in your soul.
Przy kaplicy znajduje się wieża romantyczna, zbudowana około połowy dziewiętnastego wieku przez Hildebrandta, niedokończona. Murowana podstawa z kamienia polnego, kwadratowa w rzucie. Wyższa część z cegły posiada kształt cylindryczny z otworami okiennymi. Takie romantyczne ruiny budowle miały charakter dekoracyjny.
Now I lie awake at night, wishing you were by my side, wishing you were still here with me. Saying goodbye's always so hard. Why don't we just stay here for one day longer? One more minute, one more hour,
Bardzo ciekawa jest historia kaplicy parkowej, ponieważ nie powstała ona tutaj, w tym miejscu.
one more hour,
Podczas podróży po Anglii Hildebrandt natknął się na kaplicę w odległym zakątku. Urzeczony jej pięknem postanowił ją kupić.
one More hour.
Została rozebrana do cegieł i po podróży statkiem do Polski odbudowana została w dworskim parku.
One more hour. Now I lie awake at night, wishing you were by my side, wishing you were still here with me. Saying goodbye's always so hard. Why don't we just stay here for one day longer? One more minute, one more hour, one more hour,
Nad wejściem widnieje herb Hildebrandtów. We wnętrzu sklepienie krzyżowo-żebrowe, pod podłogą znajduje się krypta rodzinna.
one more hour, one more hour, one more hour. Saying goodbye's always so hard. Why don't we just stay here for one day longer? One more minute, one more hour, one more hour, one more minute, one more hour.
Pod koniec osiemnastego wieku pałac i dobra należały do Jana Chłapowskiego, podsędka poznańskiego, stąd nazwa Sędziny. Prawnuczka Chłapowskich, Aleksandra, przeszła do historii dzięki uczuciu, jakim do niej pałał przyszły podróżnik Paweł Edmund Strzelecki. Młodzi poznali się właśnie w Sędzinach. Niestety na mariaż młodych nie zgadzali się rodzice. Romantyczna legenda mówi o próbie wspólnej ucieczki czy też porwania Adyny, bo tak ją przezywano, przez przyszłego podróżnika. Jak się ta historia skończyła, wiadomo. Paweł Edmund Strzelecki opuścił Polskę i realizując swoje marzenia udał się w podróż dookoła świata. Adyna nigdy nie wyszła za mąż, zamieszkała u brata Wincentego w Objezierzu. Po represjach władz pruskich majątek przeszedł w ręce niemieckiej rodziny Oppenów i Wandelt. Sędziny wyszły z rąk niemieckich właścicieli prawdopodobnie dopiero po wyzwoleniu Polski w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku. Majątek przeszedł na Skarb Państwa Polskiego i znajdował się w dzierżawie doktora medycyny i filozofii, lekarza psychiatry Kazimierza Filipa Wiese. Kazimierz Wiese był synem zarządcy majątku Emilii Szczanieckiej w Pakosławiu. Otrzymał bardzo staranne wykształcenie na uniwersytetach w Berlinie, Wrocławiu, Monachium i Lipsku. Następnie przez dwa lata pracował w Paryżu w Instytucie Pasteura. W czasie pierwszej wojny pracował w sanatorium przeciwgruźliczym w Lądku Zdroju, a po jej zakończeniu w zakładzie psychiatrycznym w Kowanówku i Gnieźnieńskiej Dziekance. Pałac ten to jedyne udokumentowane w zapiskach miejsce, gdzie przebywał przez krótki czas podróżnik Paweł Edmund Strzelecki. I to by było na tyle. Widzimy się w poniedziałek. Trzymajcie się. Cześć!